Witam, teraz Wam zaprezentuję mój prywatny samochód, który jest w tym momencie na sprzedaż. Jest to Audi S5 z roku 10, 193 tysiące przebiegu, import Szwajcaria. Auto kupiłem już ze zużytym sprzęgłem, które ślizgało, nie dało się jeździć, tak? I oprócz tego były wgniecenia na trzech elementach od gradu: na masce, na dachu i na klapie bagażnika. Jak doskonale widać, żadnych wgnieceń teraz tutaj nie ma. Na dachu również i na klapie bagażnika też nie. Jedyne co, te ślady tego gradu zostały na tylnej szybie. Przednią ktoś musiał wymienić w Szwajcarii, żeby auto przeszło tam przegląd po prostu techniczny MFK. W samochodzie zrobiłem kompletny remont skrzyni S-Tronic, wymiana sprzęgła, nowa mechatronika, nowy olej. Także około 200 tysięcy na ten moment można tym samochodem zrobić, nie martwiąc się o skrzynię. Oprócz tego zrobiony jest standardowy serwis olejowy, wszystkie oleje, filtry, akumulator jest nowy, nowe wahacze z przodu i jeżeli chodzi o stronę estetyczną, tu była w rogu nieudolna naprawa lakiernicza błotnika. Zostało to w Polsce jeszcze raz polakierowane, tak jak być powinno, oraz rant tego nadkola. Po tym wszystkim jest zrobiona jednoetapowa korekta lakieru. W tym momencie auto, tak jak widać, nie posiada żadnych rys, wgnieceń, tego typu tematów. Rzeczy, które już można by było zrobić w tym samochodzie, ale już zostawiam to nowemu nabywcy. To jest właśnie ta szyba i opony przynajmniej z przodu wypadałoby wymienić, ponieważ jedna jest uszkodzona, tak jak widać. Oczywiście nic się z tym nie dzieje, powietrze nie schodzi.
Jakoś bardzo ta opona zjechana nie jest, ale jest po prostu uszkodzona, także te dwie opony trzeba byłoby wymienić. Nie jest to jakoś przesadnie sprzątane, wiadomo, auto się użytkuje. Nie będę się tutaj rozwodził nad wyposażeniem, każdy wie, co jest w esce. Słońce trochę przeszkadza, ale mniej więcej widać, jak to wygląda. Jeżeli kogoś ten samochód by zainteresował, to są dane kontaktowe, Facebook, numer telefonu.